Witam. Jest to ogólnie pierwszy odcinek z Phantom Forces na tym kanale. Prawdopodobnie taki normalny. <clears throat> Więc tak. Zaczynam swoją działalność na YouTubie, tak mi się wydaje. Bo będę po prostu waszym polskim Phantom Forces creatorem, nie? I pierwszy film będzie o takiego po prostu: pokażę wam najlepsze bronie. Po prostu nieważne jaka ranga, po prostu najlepsze, dobra? Jakby niby ta gra jest pay to win, ale jednak każda broń jest równa, ale jednak nie. Dobra. Pierwsze, co weźmiemy na mniejszą lekko rangę, to jest M16A3. To jest po prostu top. To jest najlepsza broń na świecie, wiesz. Jak tym grasz, to po prostu jesteś po prostu najlepszy, nie? Jakby jak tym grasz, to broski, you're the best. Opiszę wam szybko tą broń. Recoil jest bardzo mały. Damage jest fajny, bo jakieś tam 31 do 20 chyba. Jest rozłożony ten taki, no wiecie, o co chodzi. Na stady. Jak to się nazywa? Recoil jest fajny. Damage też jest spoko i po prostu jest mega fajnie, fajnie zbalansowana. Tak, damage 32 do 22 na 80 staców. To jest bardzo spoko. No i co? No i to jest właściwie tyle, no. Dalej mamy tutaj przeróżne akacze, nawet spoko są akacze, nie powiem, ale najlepszy chyba AR, która jest w grze, to jest C7A1, jakby ta broń slaps, bro. I'm trying to game here, but wiecie, o co chodzi, nie?
Oh my God, bro.
No, recoil jest jeszcze mniejszy niż na M16A3. A jak chcecie w ogóle jeszcze totalnie polecieć z grubej, to weźcie CRM-a i zacznijcie napierdzielać, nie? To wtedy totally no recoil. Jakby to jest tak mały recoil, że AUG ma chyba więcej. Wow. Dobra, lecimy dalej. Battlefire. Battlefire jest bez sensu, ale jak już chcecie grać, to grajcie falem. Po prostu basically. Fal jest najlepszy. Mało gram karabinami, ale tak najbardziej to chyba polecam K1A. Mega dużo fire rate. Jakby po prostu jak tym skaczecie, biegacie, strzelacie na, nie wiem, powiedzmy metro, to po prostu będzie działać. Honey Badger to samo, ale niestety setupa nie mam. AQ-12 też bardzo fajna broń, jak na taką małą rangę, 35. I najlepsze jest M41. M41 to jest po prostu M16A3, tylko no range ma troszkę inny, co nie? I muzzle velocity i to jest jedyne, co się chyba różni. Tak mi się wydaje. Recoil pewnie też jest trochę mniejszy, biega się pewnie szybciej, lekko i tak dalej. Dobra. Shotguny. Shotguny, wszystkie shotguny są najlepsze. KSG jest ok. I ogólnie bardzo polecam shotguny jak KSG, Model, KSM, ale KSM jest wolne dość, nie wiem, czy polecam tego używać. Saiga też.
A12 z bólem serca niestety muszę polecić. Spas też jest bardzo dobry. A dlaczego? Bo jakby ładujecie po jedną, wiecie, tą szelkę, czy jak to się nazywa, do broni. Tak samo jest w KSG, w modelu, co nie, w KSM-ie. Możecie tak ładować i ładować cały czas, co nie? Dobra, Scout, PDW. O mój Boże, PDW to będzie dużo. Okej. Kriss Vector. Jeśli nałożycie bardzo dobry setup, taki no, na te 900 killi, bo chyba tyle long barrel jest od tylu, i nałożycie sobie ammo 9, 9, 9,19 bodajże, czy coś takiego, milimetr, milimetr, to po prostu to będzie miał 0 recoilu, trochę damage'a i to po prostu będzie działać, bo tak. No. Jak chcecie, to możecie używać plus P, ale ten mi się wydaje, że 9,19 jest lepszy. Ale to wiecie, jak chcecie, co nie? Cossaco Sideband jakby jest chyba najlepszy, tak mi się wydaje. Jak widzicie, recoil jest mega mały. Dalej. PPSH. Najlepsze PDW w grze moim zdaniem. Jest totalnie OP, jakby ammo, to jest dla ludzi, którzy po prostu nie trafiają, ale jednak 92 ranga, to już powinieneś mniej więcej trafiać, co nie? Dalej mamy AKSU. <laughs> Tak samo mega dobre. K7 tak samo w cholerę dobre przez to, że ile to ma RPM. No jest dobre po prostu, dobra. To jest no recoil gun, totalny, totalny no recoil gun i jak zobaczycie sobie na rozłożenie tego damage'a na staty, to 60 statsów 34 to jest naprawdę dobrze, jakby patrząc na to, że ta broń totalnie recoilu nie ma. No jak widzicie, to jest po prostu laser. Po prostu trzymacie, a to laseruje, co nie? No co ja mam więcej powiedzieć? No po prostu, no. Walicie tutaj Osprey supresora i se trzymacie, nie? Jakby ta broń po prostu działa, to nie trzeba żadnego skilla, to po prostu mega fajna broń, jak jakby nie lubicie bardzo recoilowych broni, co nie? Po prostu folding Osprey to będzie działało, co nie? P90 jest ok, naprawdę. Jak umiecie to używać, to używajcie. MP7. Na początek najlepszym PDW jest MP7 na pewno, bo półtora stata penetracji na PM to jest mega dużo. No i to jest właściwie tyle z tych PM-ów, które ja używam bardziej. MP7 jest ok.
LMG. No to AUG Bar, ponieważ jak dacie sobie RM-a, to ma 42 ammo i to jest, no nie ma jakoś dużo recoilu. Ogólnie jak nie macie jeszcze attachmentsów, to nie używajcie, znaczy jak nie macie attachmentsów, to używajcie pewnie tego, bo stokowy jakby celownik jest bez sensu, a jeśli jesteście początkowymi graczami, to jak coś, to to się robi klikając po prostu T, macie alt time'a. Tak samo jak klikacie E na gościa, to możecie kogoś zespotować i będzie go widać na mapie, co nie? Nie wiem, czy o tym też wiecie. Jest gościu?
Oh my god, bro.
Wow. O mój Boże, widziałem go. No i recoil ogólnie nie jest jakiś duży. Dalej mamy. No tak, nie trzeba opisywać, ta gra, ta broń jest po prostu rozjebana fest. 100 ammo, reload, nie wiem, z 5 sekund, coś takiego, penetracja jest posrana, recoil jest posrany, MG3 KWS to jest dosłownie to samo, ale recoil jest lekko lepszy, za to mamy 50 ammo i jeszcze szybciej strzela, więc jak nie traficie jakiegoś strzału, to naprawdę będzie ból. Chyba nawet nie chcę z tego próbować strzelać, <laughs> naprawdę. Dalej mamy snajperki. Jeśli to oglądacie i się zastanawiacie, czy kupić BFG, naprawdę nie kupujcie BFG. Ja was po prostu proszę, będziecie tak to żałowali, jak wbijecie, nie wiem, 80. rangę, bo kupować snajperki ogólnie się nie opłaca. Intervention, spoko snajperka, nie mam żadnych jakby przeciwwskazań czy coś takiego, fajna snajperka. Remington 700. No, może być. Dragon SUV to musisz strzelać heady na 120 statsów, będzie spoko. AWS to jest słaba snajperka, po prostu słaba snajperka. BFG to jest... Masz 7 lat i stoisz jakby na jakimś domku i se klikasz, nie? Jakby, i masz ten reload 4,5 sekundowy, co nie? Między strzałami. AWM. AWM to jest ta snajperka, która jest spoko. 70 statsów na hita zabija. TRG. TRG kiedyś było dobre, teraz jest naprawdę dog shit. Nie, ta broń po prostu jest mid. No, Mosin Nagant, przepraszam. To jest dobra snajperka, naprawdę. Bardzo szybko się nią celuje, jak weźmiecie sobie Skeleton Grip i Remove Stocka. Możecie Marksman Kit, ale to nie jest jakoś 8,5 mm bodajże. Ta konwersja, co zabija na hita. Jest spoko. Nie jest jakaś zła. Dawaj. Da się nią grać, ale jednak... O mój Boże, co jest? <laughs> Normalne ammo jest lepsze, bo tylko po prostu musicie trafiać heady. Jak nie traficie headów, dalej mamy Dragon SUV, SVDS, przepraszam. To jest dobra snajperka, naprawdę jakby 10 ammo, semi-auto. Tak to się nazywa? Semi-auto? Auto semi? Nie wiem. Po prostu biegacie i klikacie, co nie? Każda snajperka powinna mieć około 3000 velocity. Ogólnie Velocity jest mega ważne w tej grze, co nie? Po prostu Velocity działa tak, że jak macie mniej tego, musicie strzelać wyżej i dalej, zależy, jak to się rusza, co nie? Wow. Nie wiem, jak tego nie trafiłem. O mój Boże, co ty tu robisz? O wow. Ajej, jakbym go jeszcze zabił, to by było ładnie. Ogólnie po prostu nie polecam wam kupować snajperek, jak macie małą rangę jakąś czy coś. Po prostu nie kupujcie snajperek, to się nie opłaca. K14. Po nerfie jest takie średnie, ale to jest bardzo szybka snajperka, po prostu musicie z tym skakać i trafiać, po prostu. Jakby ja mam taki setup, że no widać, że chodzi o to, że jest szybka po prostu. No, patrzcie, jak to celuje, no weź. To jest jak... Nie wiem, dosłownie mówię <laughs> na wszystkiego to samo, ale nie wiem, co powiedzieć. Dokładnie, dobra, dalej mamy <laughs> Kate'a. Mamy <laughs> dwie ostatnie najlepsze snajperki chyba w grze, bo są mega, jakby bardzo broken. Hecate zabija na hita zawsze. Jak traficie oczywiście w brzuch chyba. Tak samo jak z M107. Zaraz przejdziemy do M107. Pewnie M107 to będzie najbardziej broken snajperka. O mój Boże, serio? Ale teraz go trafię. Dobra, mam dog shit. Dobra, chociaż tak trafiłem.
Oh my god, bro.
Z czego ja się spodziewałem, jak byłem zespotowany? M107, o mój Boże. Broken. Dobra, użyję Braski Elektro. Więc to jest snajperka, która ma mega duży recoil i po prostu, żeby opanować ten recoil i strzelić jeszcze raz, to chwilę trzeba poczekać. Ogólnie ta broń jest bardzo dziwna, bo im dalej strzelacie, tym więcej po prostu zadaje, co nie? Nie wiem, czy mnie rozumiecie, czy nie. Ale no, basically to tak działa. No i po prostu siedzicie sobie na końcu mapy i se klikacie głowy, co nie? Oczywiście to ma 3000 RPM, więc to nie jest dosłownie tak, że klikacie, bo jednak trzeba się trochę skupić nad tymi strzałami. O, wow! O mój Boże. No. M107 totalnie chyba najlepsza snajperka. 2000 killi prawie mam na niej. Dobra. Mi się wydaje, że to będzie już tyle z tych takich fajniejszych rzeczy, które już powiedziałem. Więcej już tu chyba nie muszę mówić. I jeśli chodzi o secondary, po prostu Deagle XIX to jest tyle. XIX po prostu najlepszy i tyle, bo zabija na hita na 48 statów, jak położycie sobie Extended Barrel. Glock 18 też spoko spami, jak dacie sobie 33 RD mag, to też działa. Scorpion też bardzo fajna broń, 215 killi na niej mam. To jest po prostu taka MK na blisko, jak ktoś was podjedzie, co nie, to jest coś takiego. Rewolwery, z rewolwerów to polecam chyba Red Hawka. New Army też jest ok, Judge, czy tam Judge, no, jest fajny. Executorem jeszcze nie grałem, ale wiem, że też zabija na hita na 55 statów, tak?
I tak, 55 staców. Więc to też jest dobrze. Oder, na początku chyba Super Shorty, bo to jest fajna pompa, a potem szczerze nie wiem, czy tutaj się coś bardziej opłaca. Z pistolów to oczywiście XIX. Jak nie, to grajcie czymś w stylu Glocka 50, bo zabija na dwa hity, co nie? Tylko oczywiście Deagle XIX zabija na hita, przez co możecie zrobić jakieś porąbane multi, bo to ma 7. Możecie, jak jeszcze się respicie, to możecie dołożyć jeszcze jedną kulę i macie 8, więc z granatów to nie wiem, wydaje mi się, że tylko RGD, jakby to jest najlepszy chyba granat. A kosy to wam nie będę mówił. No i to w sumie będzie tyle. To jest mój pierwszy film, może się nie wybije, może nie. Jakby będę się starał robić więcej filmów. No i to chyba tyle, nie? Peace.